Dzień dobry, witajcie. Nagrywam to, żeby wam coś udowodnić, że ja naprawdę nie mam czasu grać w Gran Turismo. Jak ktoś mi gada, to są zainstalowane gry. Mogę wam przybliżyć. Mam jakiś Core Keeper do sprawdzenia. Mało jest z tego powodu, że na konsoli się po prostu nie mieści. Samo Diablo cztery i Gran Turismo zajmuje chyba Diablo cztery około sto sześćdziesiąt giga, Gran Turismo też ponad sto, Path of Exile dwa też ponad sto, jedynka chyba sześćdziesiąt. A tutaj jest cała moja kolekcja, proszę bardzo. czterysta dwanaście gier. <clears throat> Posortujemy to nazwami. No wiadomo, że gówno gierki też się znajdą, proszę bardzo. Ja nie mam kiedy tego przechodzić. Proszę, proszę. To jest pierwsza linia. Wezmę wam z dalszej odległości. Wezmę sobie tylko pada. I patrzcie teraz, przewijamy. Są też jakieś gównogierki, Arki, Assassiny, Assetto Corsa, Atelier, Baldur's Gate, Battlefieldy, Batmany. Black Myth, Black Myth Wukong to jest akurat demo, Bloodborne. Tylko że to jest na P S cztery jest zainstalowane, dlatego mi tego nie pokazuje na ekranie głównym, ale jest zainstalowane, bo ja mam dysk zewnętrzny, który leży tu, na konsoli. Proszę bardzo. Call of Duty. O, to co żeście widzieli. Cyberpunk. Dark Souls, Dark Souls dwa. Proszę bardzo, to są wersje P S cztery. Death Stranding, Dead Space, Deus Ex, Detroit Become Human, Diablo, Diablo, Disco Elysium, Divinity Original Sin, Dragon's Dogma pierwsza, a jakaś fifka nawet jest, Hogwarts Legacy, Elden Ring z dodatkiem. No macie trochę tego. Fallout trzy, cztery, bo to jest Fallout trójka jest, mogę sobie grać i Fallout New Vegas z P S trzy jest udostępnione. W finale, bo ja lubię japońskie R P G. Forza, Gamedec, fajna gierka, podobna troszeczkę do Disco Elysium. Ghost of Tsushima jest na kanale. Gran Turismo Sport, no niestety nie ma. Niestety nie ma, muszę wersję płytową kupić. Tu są te Grand Theft Auto, jakieś GreedFall, Grid Legend, No jest trochę tych gierek. O, Humanity, fajna gierka, Horizon, Phoenix, Immortal Fenyx Rising, Joanna Dark Turówka stara. No takie różne. Lego też jest na kanale. Jak się nie mylę. A nie, to to, Gwiezdne Wojny, Saga Skywalkera. To jest na kanale. Lies of P. Kiedy ja mam to wszystko ogrywać? Spider-Man jeden jest zaczęty, nieskończony. Spider-Man dwa jest na kanale. Miles Morales jest zaczęty, niedokończony. Mass Effect Legendary Edition. Kiedy ja mam to wszystko przechodzić? Need for Speedy jakieś. Neverwinter Nights, Ni no Kuni. Dużo gier wam by się nie spodobało, bo wiem, że one nie idą na... E, nie są oglądane po prostu. Pathfinder. Pathfinder w sumie się mówi. Zarąbiste R P G. Co z tego? Kto by to oglądał? Pillars of Eternity. Co z tego? Kto by to oglądał? Długie R P G. Bardzo długie R P G. Sacred ten Remaster. Niestety mój błąd. Sifu, proszę bardzo. Kiki, Kijek Prawdy, South Park i Kijek Prawdy Fractured But Whole. No jest tego trochę. Nieszczęsne Tainted Grail. O, The Crew Motorfest. Oczywiście Skyrim, Oblivion Remaster, Elder Scrolls Online. I to jest, widzicie, że to jest moja kolekcja. To nie są gry, które są w sklepie. Titan Quest, Tony Hawk. I co, napisze mi jedna osoba, żebym coś za-, załóżmy zaczął grać i to nie będzie się wyświetlało, tylko ta jedna osoba będzie oglądać? No to wiecie, no a tak to nie mam czasu właśnie na to wszystko. A też bym chciał sobie Wiedźmin zaczęty. W czołgi grałem bardzo długo. Mam czołgi, mam statki. Także widzicie, no czterysta dwanaście gier. Pokazuję jeszcze raz. Moja kolekcja to jest. A to są gry na bieżąco, które mam teraz zainstalowane. Plus do tego na P S cztery, tak jak mówię, tutaj jest dysk zewnętrzny.
Także niech mi ktoś nie pierdzieli, że załóżmy jedź tak czy tak, bo ja nie mam czasu, żeby to trenować. Nie mam czasu jeździć w jedną grę. Jak ktoś ma jedną grę, to sobie może jeździć, kurwa, osiem godzin. Sorry za przekleństwo, ale taka jest prawda. Czy sześć godzin. Ja nie mam tyle czasu, ja i tak dużo gospodaruję czasu teraz na te mistrzostwa. Nie chce mi się po prostu, nie chce mi się słuchać takich ludzi. Umiesz jeździć, bo masz czas na to, bo nie masz innych gier, albo nie chcesz grać w inne gry. A ja tak nie mogę. Niestety. Ja mam inne podejście. Także to jest tyle, co chciałem wam pokazać. Dzięki i do zobaczenia. Na razie, trzymajcie się, hej.